Dzień dobry, dzień dobry. Troszkę mi tu słońce świeci, mam nadzieję, że nie będzie Wam to przeszkadzać. Witam Was bardzo serdecznie we vlogu po pracy. No i mam jeszcze troszkę czasu, dlatego że moja Nadusia jest na języku angielskim. Ja zrobiłam zakupy, zatankowałam sobie samochód, powysyłałam paczki z Vinted, które miałam do wysłania, także sporo ogarnęłam i jeszcze nieco czasu mi zostało, więc uznałam, że to jest dobry moment, aby się do Was odezwać w jednej kwestii. Rozmawialiśmy sobie jakiś czas temu w chyba dwóch vlogach, albo w, no w jednym to na pewno, o pracy na etat. No i generalnie wiecie, ta, tak jak tam wspominałam, tak wspomnę też tu. Ile ludzi, tyle historii, ile ludzi, tyle obowiązków, ile ludzi, tyle odrębnych żyć. Każdy naprawdę musi scalać to swoje życie, pracę, wychowanie dzieci, no nie wiem, życie jakieś tam inne, rodzinne, w zależności czy, czy mamy męża, partnera, czy też nie. No i, i to nikogo, słuchajcie, nie omija, no umówmy się, to nikogo nie omija. I y, zauważyłam, że niektóre osoby tak jakby próbowały mi wmówić to, że a, bo kiedyś to, a, bo porównaj sobie to, co było, a to, co jest. Ja niczego, słuchajcie, porównywać jakby nie mam ochoty, no z racji tego, że teraz wygląda to wszystko jak wygląda i, i poradziłam sobie i radzę sobie i, i mam ogromne wsparcie bliskich, za co jestem wdzięczna i będę cały czas i cały, cały też czas, kiedy tylko mogę, to, to, to powtarzam. E, więc no nie, nie mogę narzekać, nie mam nawet prawa narzekać, bo naprawdę wszystko się poukładało e, znakomicie, mogłabym powiedzieć. I kochani, ostatnio taki głos w momencie, kiedy powiedziałam Wam, że naprawdę mam ogromnie trudny czas w pracy i wiem, że to jest moment przejściowy, no to tutaj znowu jakiś głos padł, a widzisz? A widzisz? I co? I dalej jesteś taka zadowolona z tej pracy? No nie było to w tym tonie, ale wiecie, o co chodzi. Generalnie już takie zapytania się pojawiają. I kochani, to nie jest tak, że jak ja sobie tutaj popsioczę i ponarzekam, że gdzieś tam momentami jest ciężej, to znaczy, że już mam wszystkiego dosyć i już znowu muszę prze, przewartościować i przerobić swoje życie, bo to nie o to chodzi. To tak jak i w pracy, tak i w życiu są momenty fajniejsze, są momenty gorsze. Na to naprawdę nie mamy wpływu i totalnie nie wiemy, kiedy się takich rzeczy mamy spodziewać. I tak samo ja, moi drodzy, będąc właśnie w pracy, robiąc to, co robię, nie spodziewałam się, że nadejdzie tak trudny moment, że nadejdzie taki czas, że ja będę po prostu wyzuta z energii totalnie. Ale tak jak powiedziałam, wszystko jest przejściowe. Kończy się coś, wiecie, lepiej nawet dla nas, nieraz troszkę gorzej, albo nam się wydaje, że to będzie gorzej dla nas, a wcale to nie musi tak być, bo w momencie, kiedy uważamy, że no właśnie, życie nam się zrujnowało, bo, bo coś się wydarzyło, to może być po prostu za chwilę taką fajną dla nas lekcją i też takim kopniakiem, żeby ruszyć naprzód, żeby realizować się może bardziej, żeby może faktycznie zmienić coś w swoim życiu. Także ja nie uważam, że, no nie wiem, na przykład czy to zakończenie jakiejś relacji, czy nie wiem, utrata pracy, czy cięższy czas gdzieś w pracy, czy w życiu, to jest powód do, do tego, aby usiąść i przeżywać to bardzo długo, bo oczywiście my to będziemy przeżywać, bo słabsze chwile się zdarzają, jeżeli coś w nas uderzy, no to, no to warto sobie popłakać, warto się powściekać, ale później fajnie jak przyjdzie jednak taka myśl, że no okej, dobra, jest jak jest i teraz co ja mogę z tym zrobić dalej, tak? Czy ja mogę właśnie coś zmienić, czy ja mogę jakkolwiek na to wpłynąć, czy po prostu muszę przerobić to w sobie i, i poddać się tym emocjom, a później najwyżej ruszyć z kopyta, no bo nieraz potrzebujemy więcej czasu na, na przerobienie sobie pewnych rzeczy w głowie. Aczkolwiek, no właśnie, chciałam tutaj tak sprostować te trudniejsze momenty, o których ja ostatnio wspominałam, naprawdę byłam przemęczona, ależ to okrutnie przemęczona. Nie spodziewałam się, że praca kiedykolwiek i jakkolwiek wpłynie aż tak bardzo na moje życie, na moją psychikę, na moje emocje, ale tak się zdarzyło. No i okej, kolejne doświadczenie. Aczkolwiek ja, no, no mówię, jakoś tam skończył się, skończył się ten czas i, i, i idę sobie dalej tym tokiem, którym szłam, tym, co sobie wypracowałam i jest w porządku. No i, i tyle, kochani. Także no mówię, to nie może być tak, że pod wpływem emocji, czy właśnie jak dzielimy się z kimś, czy, czy, czy ja tutaj z wami pewnymi rzeczami, że wiecie, że no właśnie, jestem zmęczona, jestem sfrustrowana, jestem na coś zła i jestem z czegoś niezadowolona, to nie znaczy, że taki stan rzeczy będzie na przykład trwał w nieskończoność. To z reguły jest jakieś takie właśnie chwilowe. Zresztą znacie mnie, myślę, wystarczająco długo, bo już troszeczkę tutaj z wami jestem i wiecie, że ja to, co mam w sercu, to mam po prostu na języku i, i faktycznie jak się czuję źle, to mówię o tym, że się czuję źle, ale i tak staram się za chwilę taką fajniejszą energię i, i gdzieś to pozytywne nastawienie Wam przemycić pomimo wszystko. No i tak też jest tym razem. Także moi kochani, nic naprawdę złego się gdzieś tam powiedzmy no nie wydarzyło, chociaż oczywiście są sytuacje gdzieś tam dookoła bardzo przykre i, i, i bardzo takie, no, no, że nie sądziłam, słuchajcie, że takie rzeczy mogą się dziać, ale się dzieją. Natomiast nie wpływa to jakoś w stu procentach na mnie i teraz też e, bardzo zmieniłam swoje myślenie pod tym kątem, bo co ma być, to będzie, co jest nam e, pisane, to to i tak się wydarzy i naprawdę na to nie mamy wpływu, ale wyciągnijmy sobie właśnie wtedy jakąś fajną lekcję, Że coś już odrobione jest, odhaczone i idziemy dalej. Można popłakać, można się powściekać, można poprzeżywać, ale później po prostu idziemy dalej i, i walczymy o siebie. No bo słuchajcie, my jesteśmy w tym wszystkim i tak najważniejsi, bo, bo jak my jesteśmy szczęśliwi, to wszyscy wokół są szczęśliwi i to jest kluczowe. Także kochani, to nie jest tak, że jestem teraz jakoś turbo niezadowolona, czy to z mojego życia, czy to z mojej pracy, czy to w ogóle, nie wiem, z, z jakichś tam różnych innych rzeczy. Nie. Po prostu był cięższy czas, przeżyłam go, jestem z siebie dumna, e, kolejne doświadczenia zdobyte, a teraz już wracam na normalne tory, na tory, na których byłam cały czas do, te, do tej pory, e, więc bardzo się z tego powodu cieszę. Mm, I jak widzicie po mnie, dziś już no nie jestem jakoś turbo przemęczona, jestem naprawdę em, no taka, taka, tak wiecie, aż mi się chce, pomimo że właśnie jest już dość późno, bo mamy prawie godzinę siedemnastą, to aż mi się chce, serio. Więc kochani, tak, to co powiedziałam, ja ogarnęłam życie, czekam sobie na Nadusie, jak wrócę do domu, to pokażę Wam, bo przyszły mi dwie rzeczy, które zamówiłam sobie w H and M i to będą, słuchajcie, rzeczy ciuchowe. Nie pamiętam kiedy, po, no dobra, pamiętam, w lumpeksie ostatnio pokazywałam Wam jedną koszulę, którą sobie kupiłam, ale tak wiecie, żeby sobie coś zamówić ze sklepu, nie pamiętam. Jak swego czasu u mnie Sinsay za Sinsajem po prostu hole, jakieś cuda były. No tak yy, przez lato mało co, mało co. Więc trzeba nadrobić zaległości, trzeba uzupełnić garderobę. I tak, moi drodzy, lecimy z tym dniem. Tak jak mówię, pomimo wszystko dzieją się różne rzeczy, ale my w tym życiu jesteśmy, my tu musimy trwać i my nie możemy się, moi drodzy, poddawać. Po prostu. Raz jest lepiej, raz jest gorzej. No i, i, i kochani, no nie mamy po prostu na pewne rzeczy wpływu, ale popsioczyć, być zmęczonym mamy prawo.
Nareszcie w domu i mam tutaj to moje zamówienie z H and M-u, ale to nie jedyna paczka, jaka dzisiaj do mnie przyszła, ponieważ słuchajcie, zamówiłam jeszcze zapas płynów do płukania tkanin na Allegro. Te oto softlaniki fioletowe, bardzo są fajne, przepięknie pachną, także polecam Wam i naprawdę paczka była przeokrutnie ciężka, e, ale się udało. To jest to, moi drodzy, wiecie, zamówimy coś do paczkomatu, ale później się z tym uporać i to dźwigać, to jest najgorsza sprawa w tym wszystkim. Dobra, otwieram sobie to pudło. Tu są tak naprawdę dwie rzeczy. Mamy buciki i mamy spodnie, także zaraz Wam pokażę, co wybrałam. I skusiłam się też, słuchajcie, z tego względu, że akurat jak, no właśnie, szukałam sobie butów i szukałam jakichś fajnych spodni, to akurat na H and M była jakaś tam oferta minus dwadzieścia procent dla klubowiczów. Więc mówię, o proszę bardzo, E, zatem ja mam nadzieję, że wybrałam odpowiedni rozmiar spodni, bo już wieki nie miałam spodni z H and M-u, jednak zawsze ostatnimi czasy to Zara, nawet chyba z Sinsaya mam jedne rurki, ale nie z H and M-u, więc zobaczymy. I zobaczcie, przymknęłam drzwi, bo tam Nadusia e, dość głośno, słuchajcie, rozmawia, więc żeby nie niosło. E, kojarzycie taki fason spodni? Dzwony? To jest, słuchajcie, yy, dzieciaki lat dziewięćdziesiątych na pewno pamiętają tę modę. Yy, I wiecie co? Chciałam yy, te spodnie z wysokim stanem, yy, bo były dosłownie w takim samym kolorze, wysoki stan, ale niestety już rozmiary były wybrakowane. Naprawdę tam zostały yy, same yy, takie rozmiary yy, większe, yy, więc no niestety na mnie one nie pasowały. Ale uznałam, próbujemy z tym niskim stanem. Próbujemy, zobaczymy. Także kochani, ja za chwilę w nie wskakuję, pokażę Wam, jak leżą. I co Wam powiem, to to, że w tej promocyjnej cenie, nie pamiętam jaka jest ich wyjściowa cena, to już sobie gdzieś tam przekalkulujecie na szybkości, ale w, w tej promocji z tym, z tym rabatem zapłaciłam za nie sześćdziesiąt złotych. sześćdziesiąt złotych za dżinsy. No, także nieźle. Dobra, mierzymy, bo sama jestem ich ciekawa. Dobra, już się odsuwam i powiem Wam szczerze, ja nie pamiętam, kiedy miałam takie biodrówy na sobie, to znaczy pamiętam yy, te czasy, kiedy wiecie, jak się kucnęło, to dosłownie wszystko z tyłu było na wierzchu i to są takie biodrówki. Dosłownie, słuchajcie, jeżeli jesteście też dzieciakami lat dziewięćdziesiątych, to doskonale będziecie pamiętały tę modę. I to jest właśnie to. I to jest, moi drodzy, to. No teraz ja już jestem taka, że wiecie, ja tu sobie noszę coś dłuższego, generalnie nie mam tutaj brzucha i, i niczego na wierzchu, więc yy, ja sobie je, myślę, zostawię. Yy, Dość wygodne są, są takie elastyczne i oczywiście jak je rozprasuję, będą wyglądały jeszcze lepiej. Podoba mi się, że tu są takie mega obcisłe. No wydaje mi się, że ta noga zdecydowanie wygląda na dłuższą, także moi drodzy, zostawiam je na pewno. Są szalenie wygodne i będą na pewno przepięknie wyglądały do różnych stylizacji. Były w ogóle różne odcienie, także możecie sobie zerknąć. Wybaczcie, wyciszymy sobie telefon. E, możecie sobie zerknąć, no ale słuchajcie, no sześćdziesiąt złotych. No mówię, nie wiem, w regularnej około stówki. To i tak moim zdaniem e, fajna cena i jakościowo też czuć, że są porządne, porządne dżinsy. I teraz buciki. Potrzebowałam zwykłych, klasycznych, na płaskiej podeszwie sztybletów. No i właśnie w H and M-ie zaświeciły mi te. Były jeszcze w takim odcieniu takiej kawy z mlekiem. E, też bardzo ładne. No ale słuchajcie, ja wzięłam sobie czarne. Proszę bardzo.
I to, słuchajcie, są buty absolutnie najfajniejsze, jeśli chodzi o wygodę, jeśli chodzi o fason, mm, właśnie na jesień. Ja nie wiem, czy pamiętacie, miałam tego typu sztyblety e, beżowe. Dosłownie takie beżowiutkie, jaśniuteńkie, bo była jakaś faza na nie niesamowita i ja kupiłam, oczywiście, że się skusiłam. E, one były chyba z Lasockiego. E, po dwóch sezonach wyglądały fatalnie, już żadne czyszczenie, nic po prostu nie pomagało, więc ja je po prostu wyrzuciłam, bo to był dramat. E, no i uznałam, że no nie, już tak jasnych sztybletów ja nie mogę mieć, bo, bo się prędziutko niszczą. Ja też, wiecie, codziennie jadę samochodem i też tył tego buta, ta podeszwa w zasadzie, ona była mocniej brudna z prawej strony niż z lewej. No tak jest, słuchajcie, tak jest. Więc, moi drodzy, zwykłe czarne, proszę bardzo, przymierzymy sobie razem. Czy wy tu widzicie dół? Nie. Już was zniżam. Przymierzymy, zobaczymy i może właśnie do tych jeansów nawet powinny być ok, tak mi się wydaje. Sprawdźmy. Żałuję tylko, że ta podeszwa jest taka, wiecie, mega traperkowa. Mogła nie być w sumie. Kurczę, chcę tak przymierzyć, wiecie co, ale nie, no generalnie rozmiar chyba ok. Chociaż, wiecie co, nie wiem, czy nie lepiej by było, gdyby były rozmiar mniejsze. Ja wzięłam chyba trzydzieści, tak, trzydzieści osiem. Trochę luzu tu mam. Słuchajcie, nie wiem, jeszcze chwilę w nich pochodzę, ale... O, voilà. Tak to wygląda. Muszę sobie je jeszcze pomierzyć zdecydowanie do jakichś tam innych wąskich spodni i wtedy zdecyduję. Czekajcie, bo tu widzicie, o, <laughs> kulisy. Takie oto bucisze, moi drodzy. Kurczę, naprawdę nie wiem, czy nie, czy nie jednak trzydzieści siedem rozmiar byłby lepszy. No ale też są dość fajne, wygodne. Tak jak mówię, jeszcze muszę je tutaj obczaić. Aczkolwiek, no, zakupki udane. Zakupki udane zdecydowanie. I jeszcze właśnie mówię, te, te sztybleciki zaraz sobie e, ogarnę do, do rurek, jak będą wyglądały, bo tu z tymi dzwonami myślę, że jest całkiem, całkiem sympatycznie. Dobrze, kochani, i takie oto szalone e, zakupy w H and M-ie poczyniłam. Dajcie znać, e, co jesiennego, nowego do Waszej szafy trafiło, za czym się rozglądacie. E, a ja, kochani, będę się z Wami żegnała. Mam nadzieję, że vlog Wam się spodobał. Mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną tutaj czas. No, także pomierzyliśmy, pogadaliśmy, wszystko było. Tymczasem ja się z Wami żegnam. Dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się i pa pa!